Jaki kolor? Powiedz, powiedz, jak to jest. Powiedz, powiedz, jak to jest. Dobra, blue, to lecimy. O kurwa, Arlach, na co? Ilona, co ma Ilona? Tam już worek złota, zajebiście, nie? Dupki, monki. O, ja pierdolę tych to jedynek, to ja to się widziałem. Jasny Jeszcze jakby miał balistę zajebaną, to może. Co to do kurwy się dzieje w tej grze dzisiaj? Nie! Pizdu, koniec po tym, odchodzę od stołu. Minus 60, pogodzę się z tym, idę w chuj. <laughs> Fotel za okno. Nie, fotel niczemu winien. Ja bym dostał cokolwiek. Ilona ma bolta, tak? Na 100%. I tam Słoluszek, dopisuję, dopisuję fest. O Jezu. Goldzik się robi, a jak? Worek pitosu jest. Wór pitosu i na balangę. <laughs> Litości. O. Dobra. Minus 60. Idę w chuj. Karta nie oddaje.
Like. Like. Dobra, odchodzę od stołu. Koniec. Uff. Nie, odchodzę od stołu w chuj, no, GG's. Przecież to jest kurwa tragedia. Przecież to jest kurwa tragedia, widzu. Co tu się dzieje?